Cześć, IronWay z tej strony.
Cześć, tu żona Ironwaya.
<laughs> Jedziemy na Coffee Ride, taki lightowy, dwugodzinny i trochę sobie pogadamy w tym czasie. See ya. Ja na gravelku, Pati na szosie swojej, Pati na różowo, a ja na czerwono-pomarańczowo, standardowo. Więc zaraz będziemy gadać, tylko musimy wyjechać tu z kurnika. Nie wiem, co tu dzisiaj się dzieje, ale parking pełen. Dobra, minęliśmy kurnik, minęliśmy Bnin. Patison się tam trzyma. A ja mogę opowiedzieć o tym tygodniu. Miałem najlepszy tydzień treningowo od czasu narodzin Stacha, albo i lepiej, czyli z półtora tygodnia, to jest półtora roku. Miałem treningu, nie licząc dzisiaj, no ale to coffee ride. Ponad 12 godzin, co mi się nie zdarzało. Zazwyczaj mam te 7, 8, 9 godzin. Zaliczyłem dwa baseny, kilka razy bieganie, plus przedwczoraj w piątek 3,5 godziny zakładkę, 2 godziny 20 roweru, czy 2:30 roweru i w tym 2 razy 20 po 265 W pod koniec. No i na zakładkę 40 minut biegu, po tam 4:50 rozbieganie. No i wczoraj, dzień później, mega trudny trening dla mnie. 17 km biegu na tych zmęczonych trochę nogach po tej zakładce i po tym tygodniu i w tym 4 razy 3 km na progu. Maciej zapisał 4:05 do 4:15. No i wszystkie się udało równo zrobić praktycznie po 4:05, 4:3, 4:2, tam 4:6 była 1 kilometr, więc zajebiście. I tętno miałem mega niskie, 150, 155, przy moim maksie 170, co pokazuje, że mam jeszcze jakieś tam rezerwy. I czułem rzeczywiście, że może z 8, z 10 sekund mocniej mogłem to biec, jakbym pobiegł w trupa. Więc zajebiście, fajny, udany tydzień, mimo że pogoda przeciętna, bo co chwilę pada. No ale teraz się akurat wstrzeliwujemy w okienko pogodowe. Słoneczko wyszło i mamy te 2-3 godziny. Stachu jest z nianią na spacerze. Zobaczymy, co się tu uda pokręcić. A Patison, jak tobie idą przygotowania do sezonu triatlonowego?
Szczerze? Ciężko.
Kiedy byłaś na basenie ostatni raz?
W Meksyku!
<laughs> Nie licząc wakacji.
W grudniu.
A kiedy? Nie no, biegi w miarę czasem robisz.
Biegi tak.
A ile razy jeździłaś na trenażerze, na rowerze triatlonowym?
Na nowym roku. 3.
Także widzicie, nie trzeba mieć takiego ciśnienia, jak niektórzy z nas mają. Może na większym lajcie sobie podejść do tego przygotowania i później jakoś i tak mieć frajdę ze startowania. Pod ostatnim odcinkiem się wypowiedzieliście na temat ewentualnego nagrywania daily i udało nam się wykupić te wakacje do Turcji na majówkę, czyli za tydzień lecimy, tam z groszem. No i o ile będzie w miarę net, znaczy w sumie niezależnie jaki będzie net, są dwa scenariusze, będę nagrywał daily codziennie i jeśli będzie dobry net, to będziemy je wrzucać z jednodniowym opóźnieniem, Karol będzie montował i wrzucał, a jeśli będzie gówniany, to opublikujemy je dopiero po powrocie w jakichś tam odstępach. Niemniej, no wy to będziecie widzieć w takiej formule daily kilkunastominutowych odcinków, a poza tym planuję też tam nagrać trochę takich odcinków merytorycznych, typu, czy pogadankowych bardziej, typu jak właśnie wyjechać na takie wakacje, że ty trenujesz, a rodzina grzeje dupę na basenie, czy jak się zapakować w walizkę rowerową. Także trzymajcie kciuki, żeby te nagrania się udały. Ktoś tam też zasugerował, żeby coś z dzieciakami nagrywać i tak dalej na śmiesznie. No to na pewno będzie na śmiesznie, bo jedziemy ekipą kilkanaście osób, więc coś tam się będzie działo. Także w majówkę możecie oczekiwać pierwszych odcinków, albo zaraz po. Na takie dziurki asfalt taki podziurawiony, gravelek idealny. No i właśnie odnośnie tego odcinka z gravelami, na temat gravela, no to oczywiście było tam tyle komentarzy, znaczy sporo komentarzy, no i ile osób, tyle opinii. No i puenta jest taka, jak mówiłem też w odcinku, że dla każdego to będzie inny rower, zależnie gdzie mieszkamy, jak jeździmy, do czego używamy. No ale na taki trening jak dzisiaj, gdzie jadę z Pati, która jedzie te 20 kilka na godzinę, no gravel idealny, bo te grube opony i tak dalej. Trochę więcej siły muszę włożyć, żeby i coś tam z tego treningu cokolwiek mieć, cokolwiek czuć. Na szosie no to taki bezwartościowy byłby, gdybym jechał te 20 parę. Więc na taki, że jedziemy na rozjazd z kimś słabszym, tak jak wtedy mówiłem, idealnie. W Zaniemyślu jesteśmy. Tu jest taki kościółek fajny, ładny.
Jeśli ktoś lubi zwiedzać kościoły. No i tutaj na dół w prawo jakby zjechać, chociaż my teraz tam nie pojedziemy. Tam. To już kiedyś wam pokazywałem, ale jest wyspa Edwarda. No i można sobie tam, już nie wiem jak teraz w lockdownach, ale normalnie można sobie tam wjechać czy wejść takim pomostem na wodzie rozłożonym z takich bojek. No i tam jakieś kawki i tak dalej na miejscu. Fajna miejscówka bardzo. Fajna ścieżka taka biegowo-rowerowa wzdłuż tutaj tego jeziorka Zaniemyślu idzie. Dobra, jedziemy. Gonię ją. Normalnie nie mogę jej dogonić. Taka jest aero. Z tymi daily, czy ogólnie z vlogami to muszę ćwiczyć, bo jak otworzymy Iron Resort, no to dużo więcej planuję tam nagrywać, bo jak będziemy robić, już pomijam takie profesjonalne nagranie jak robi Karol, czy jakiś inny kamerzysta, ale jak będziemy robić warsztat czy obozy, czy jakieś inne tam zajęcia grupowe, no to właśnie planuję nagrywać dużo takich krótszych vlogów daily. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc trzeba się trochę podszkolić. W montażu może niekoniecznie, bo na to czasu i tak nie będę miał, ale w jakimś takim prostym nagrywaniu, jak teraz robię te odcinki ostatnio. No i w temacie też Iron Resort, dla tych, którzy nie czytali ją na fejsie. Oczywiście budowa trwa. To pierwsze skrzydło pierwszego etapu inwestycji jest wykończane w środku w tej chwili. Na zewnątrz kładą tą taką ładną cegłę elewacyjną, jaką mieliście okazję widzieć na wizualizacjach. No i równolegle, znaczy ta sala się też jest budowana, ten łącznik między pierwszym etapem a drugim przeszklony. Chyba montowali w tym tygodniu okna i dach. No i formalnie, dużo tych formalnych rzeczy się dzieje z przekształceniem spółki w spółkę akcyjną. Rzeczoznawcy już skończyli wyceny. Została wyznaczona przez sąd biegła rewident księgowa. Ona musi sprawdzić te wszystkie wyceny. No i teraz równolegle będą się działy uchwały i tak dalej. Te postępowania wszystkie przekształceniowe, co zajmie pewnie jeszcze miesiąc, dwa, trzy. No i wtedy będzie emisja. No i w tym kontekście emisji też dużo z Was pyta, dużo już miałem tych rozmów z inwestorami, dużo osób pisze. No i staram się na bieżąco wszystkim odpisywać. No te dane Biznesowe, powiedzmy, w oparciu o biznesplan, o te wyceny rzeczoznawców i tak dalej, będą stopniowo publikowane przed emisją oczywiście, ale część z tych rzeczy, znaczy część jakby procedur narzucona na KNF, w jakiej kolejności i kiedy. Więc to będziemy na bieżąco wszystko publikować. No i też to ważne, kilka osób o to pytało, które chciałyby na przykład zainwestować więcej, bo takich inwestorów też trochę jest. No my tutaj nie możemy, znaczy czy chciałby zainwestować więcej i dostać inne jakieś preferencyjne warunki. No to będzie emisja spółki akcyjnej, więc akcje wszystkie będą kosztowały tyle samo. Czyli każdy będzie miał identyczne warunki, niezależnie czy kupi za 1000 złotych akcji, czy za 1 000 000 złotych akcji. No i przypominam też, że najbardziej nam zależy tutaj paradoksalnie na tych inwestorach opartych o community, takich jak już mówiłem w poprzednich materiałach, a niekoniecznie na jakimś dużym funduszu inwestycyjnym. No dlatego, że wspólnie mamy te obozy, warsztaty i to przedsięwzięcie prowadzić, no więc lepiej, żebyśmy to robili, będąc współwłaścicielami. No i z takiego update'u na ten moment jest niecałe 500 deklaracji. No i ta kwota zadeklarowana no przewyższa tą kwotę, która będzie emisji, ale wiadomo, że zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, jak już dojdzie co do czego i trzeba będzie robić wpłaty, bo może być tak, że 50 czy 70% osób zmieni zdanie albo na przykład wpisało sobie tylko coś tam z palca czy coś. No wiele miałem rozmów bardzo fajnych z osobami, które są tak samo zajarane jak ja, z osobami, które tak samo mają trochę dość wyjazdów za granicę albo wolałyby w tym samym budżecie częściej jeździć w Polsce. No i podoba im się ta koncepcja. No to cieszy, bo to jakoś potwierdza tą naszą tezę. No czasy też są teraz zwariowane, no to warto powiedzieć. Oczywiście z punktu widzenia stricte odpalania samego hotelu, no to nie jest najlepszy moment na odpalenie hotelu. No tylko, że my tutaj nie odpalamy hotelu, tylko odpalamy firmę eventową, obozową, szkoleniową, która przy okazji ma swój hotel. No i to dużo zmienia i w biznesplanie, i w postrzeganiu przez inwestorów czy kontrahentów, nie? Dobra, jedziemy. Patrzcie, jakie tu są ładne okolice wokół tego Zaniemyśla.
Pięknie. Gonię Pati, bo mi kurde ucieknie na tym swoim rowerze. Część z was może wie, ale Pati w ciąży odwaliło i piekła w cholerę ciast, jakieś bezy, nie bezy, torty, wszystkim świętym dookoła. No i do hotelu, do kawiarni naszej też będzie prawdopodobnie, tylko musi się chyba nauczyć robić jakieś takie dietetyczne. Albo właśnie będziemy jedli niedietetyczne po ciężkich treningach. Pati, co będziesz piekła nam w hotelu? Jakie ciasta będziesz robić?
Takie, jakie będą chcieli. Wszystko, bezy, nie bezy. Dietetyczne oczywiście bezy.
No właśnie mówiłem, że nie wiem, czy dietetyczne, tylko może być tak, że będziemy robić mocne treningi i później wpieprzać.
Tarty, sneakersy.
No widzicie, będzie pieczone. Kawę też dobrą lubimy, więc też jakieś dobre ekspresy musimy zorganizować. I niezależnie kiedy będzie restauracja otwarta stricte, czy tam ten catering, o którym mówiliśmy, no to akurat kawiarnia, czyli ciasta i kawa będą od początku. Jak tylko otworzymy, dostaniemy odbiór budowlany i tak dalej.
Czego dusza zapragnie.
No i dupa będzie rosła.
Ale po cichu.
No, godzinka i 25 kilometrów za nami. Wjeżdżamy w Zaniemyśla i wracamy. Wygląda, że jakaś kolejna burza się zbiera. Czyli chyba wstrzeliliśmy się faktycznie w okienko. Obyśmy zdążyli wrócić. Kawiarnia nasza standardowa tutaj dla wszystkich rowerzystów w Zaniemyślu zamknięta.
Na sam środek deszczu jedziemy, nie?
No, chyba będzie burza. Nic, najwyżej będzie fajny materiał na vlogu, jak jedziemy zmoknięci. Takich niezbyt pozytywnych aktualności to starty się wszystkie majowe sypią. Część odwołana, część przełożona na sierpień, wrzesień. No w sumie zgodnie z przewidywaniami, no bo nie ma co na cudy liczyć w tej obecnej sytuacji, cuda, ale no ale i tak masakra. Trochę dolina. No i się robi podobny case jak w zeszłym roku, gdzie na sierpień, wrzesień nagle jest jakaś taka absurdalna kumulacja startów, nie? No bo Sieraków już przełożony, Czempiń jeszcze niby się odbywa, ale nie wiem, jakoś jestem sceptyczny.
Ja niestety nie będę mógł wystartować z innych tam powodów, ale to jeden z moich ulubionych zawodów. Nawet, znaczy nie wystartuję prawie na pewno, ale przyjadę prawdopodobnie pokibicować, nagrać odcinek. No i dużo tych startów się sypie. Dzisiaj się piła odbywała. Ja miałem jechać, ale cały tydzień padało. Prognoza na dzisiaj też była deszczowa, chociaż nie wiem, czy im ostatecznie padało, czy nie. No i 3-4 dni temu zdecydowaliśmy, że olewam. Szkoda mi takiego dnia, gdzie muszę tam 2 godziny jechać. 2 godziny jechać do Piły, 2 godziny wracać. I żeby się pościgać tam, nie wiem, 60 minut, gdzie ja nie jestem szybki. Strefa zmian zajmuje mi długo. Nie umiem wskakiwać na rower, zeskakiwać butów i te inne pierdoły. Więc napisałem Maćkowi, że wolę porządnie przetrenować tydzień. No i zrobił mi ten plan. Taki jak tam wcześniej mówiłem, że docisnąłem ten tydzień mocno. Ale gdyby to był długi dystans, tak jak w Czempiniu dycha biegu, 60 roweru, dycha biegu, no to już trochę co innego. Ja tak jak diesel, ja muszę mieć długo, się rozpędzać i tym moim średnio słabym tempem sobie tam jechać czy biec, a nie tam szybko i dynamicznie. To nie moje klimaty. Dobra, patrzcie to, nie byłby Coffee Ride, jakby nie było kawy. I w Prudniku jest teraz taka miejscówka tutaj przy hotelu Daglezja. Jak wy się nazywacie? Alabama Chicken and Grill. No i jedzonko to tam jedzonko, nie będziemy kebaba na rowerze jeść, ale mają zajebiste lody. Kawa dobra, kawa poprawna, ale lody są zajebiste i na te lody tutaj regularnie przyjeżdżamy. Na jedzenie też przyjeżdżamy i z jedzenia mają zarąbiste stripsy. Zarąbiste mają stripsy z kurczaka. Patrzcie to. Nawet Stachu je wcina. Jak ktoś lubi KFC, to na pewno mu będzie smakować. Polecam. Kodu rabatowego brak. Dobra, ja na kawce. Patty tutaj dokręcała jeszcze 15 minut, żeby mieć pełen swój trening zrobiony. No i zjeżdżamy na bazę. Także dzięki, że dotrwaliście do końca odcinka. Standardowo będę wdzięczny za wszystkie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, zaznaczanie sobie dzwoneczka, żeby wam wyskakiwały powiadomienia i tak dalej. Jeśli macie jakieś sugestie, Znowu, jak ktoś dotrwał do końca odcinka, to znaczy, że jest najwierniejszym możliwym fanem. Ale jeśli macie jakieś sugestie, co nagrać na wakacjach poza tymi daily vlogami, czy jakie pokazywać treningi albo jakieś konkretne zagadnienia, to też możecie pisać, bo być może część z tego się uda faktycznie zrealizować. Nic, trzymajcie się, miłego, do zobaczenia w kolejnym odcinku. See ya!